Wchodzimy do budynku, w którym uczą się klasy pierwsze i drugie. Tu są nasze szatnie, zmieniamy w nich buty i zostawiamy kurtki. Na parterze znajduje się też sala ćwiczeń i zabaw. Odbywają się w niej niektóre lekcje W F u, a po zajęciach miłośnicy piłki mogą tu rozegrać niejeden meczyk. Do świata wiedzy wspinamy się po schodach. Jeszcze na dole żegnamy się z rodzicami, bo pierwsze piętro to królestwo dzieci. Dziś korytarz jest pusty i cichy, ale to rzadki widok. Na co dzień wypełnia go wesoły rozgardiaż. Tu spędzamy przerwy. Bawimy się, czytamy, rozmawiamy i hasamy po miękkiej wykładzinie. W każdej chwili możemy skorzystać ze szkolnej biblioteczki. Sami widzicie, że wiedza w naszej szkole jest na wyciągnięcie ręki. A teraz wchodzimy do sal lekcyjnych. Tu spędzamy najwięcej czasu, dlatego wspólnie staramy się, by były one przytulne i ładne. Każdy z nas ma tu swoje miejsce, ławkę i szafkę, w której może zostawić książki, zeszyty i inne szkolne skarby. Dbamy również o klasowe roślinki i dekoracje. W każdej sali znajduje się tablica interaktywna i inne pomoce ułatwiające nam naukę. Lekcje angielskiego odbywają się w sali językowej. Zajrzyjmy do środka. Let's go! A tu jest nasze ulubione miejsce w szkole, sala rekreacyjna. Tu spędzamy aktywne przerwy, stawiamy ogromne budowle z piankowych klocków, gramy w piłkę, a czasami po prostu odpoczywamy. A teraz pędzimy na drugi koniec korytarza. Naprzeciwko pokoju nauczycielskiego uczy się klasa druga. Puste sale nie mogą się już doczekać, aż wrócą do nich uczniowie.
W tym pomieszczeniu mieści się Centrum Zarządzania, nie tylko kryzysowego. To tutaj nasi nauczyciele przygotowują się do pracy i odpoczywają. Dla uczniów, kiedy tylko tego potrzebują, pokój nauczycielski bywa świetną kryjówką. A teraz pokażemy Wam naszą kwaterę główną. Szkołę przy ulicy Wiolinowej. Uczą się w niej dzieci od klasy trzeciej do ósmej. To nasza sala informatyczna. Czas biegnie w niej tak szybko, jak dane przez światłowód. To jeden z naszych nauczycieli biologii. Kostek pracuje w naszej szkole od bardzo dawna. Najczęściej pilnuje porządku w sali chemicznej. Za szybą mieszkał kiedyś dziki wąż boa. Dzisiaj przeprowadzane są tutaj już tylko eksperymenty chemiczne. Poszukiwania węża trwają. W sali świetlicowej każdy znajdzie coś dla siebie, bo po lekcjach zamienia się ona w galerię sztuk przeróżnych. Tu gramy, śpiewamy, tańczymy, czytamy, malujemy, wycinamy, sadzimy, budujemy, układamy, jednym słowem tworzymy. Przestrzeń górnego korytarza zachęca do szkolnych swawoli. W szkole mamy do dyspozycji biblioteczki polską i angielską. To dzięki nim w dziewiątce jesteśmy z książkami za pan brat. A teraz coś dla ciała. W sali gimnastycznej odbywają się nie tylko lekcje W F u, ale także aktywne przerwy i ważne szkolne uroczystości. W szkolnym sekretariacie uczniowie i rodzice otrzymują wszystkie niezbędne informacje. Pani Kasia chętnie pomaga w załatwianiu przeróżnych spraw, tych lekkich i tych wagi ciężkiej. Czasem wystarczy, że wsparcia udzieli uśmiechem. Broni wrót do gabinetu dyrektora. Te zabezpieczenia można jednak łatwo obejść, bo pokój pani dyrektor jest zwykle dla wszystkich otwarty.